Szczęść Boże! W odstępie kilku dni w mojej bliższej i dalszej rodzinie miały miejsce dwa wydarzenia, które spowodowały powstanie tego filmu, żeby was ostrzec przed oszustami, bo tak mi się wydaje, że takie sytuacje mogą narastać. W obydwu wydarzeniach sytuacja dotyczyła osób starszych. W pierwszej sytuacji starsza osoba otrzymała telefon na numer stacjonarny i gdy podniosła słuchawkę, usłyszała płacz i ta udająca płacz osoba, która była kobietą, zaczęła operować imionami córki i zięcia tej osoby, do której zadzwoniła. Mówiła, że stał się straszny wypadek, bo na przejściu dla pieszych potrącili kobietę w ciąży i ta niby potrącona kobieta poroniła na ulicy. Powiedziała, że zięć ma rozbitą głowę i złamane obie nogi, a córka złamaną jedną nogę. Żeby ich ratować, prokurator żąda 100 tysięcy złotych, żeby wyciszyć tą sprawę. Osoba, która otrzymała ten telefon, po zakończeniu rozmowy szybko skontaktowała się z rodziną i okazało się, że są zdrowi i byli w tym czasie w domu. Ale zanim się uspokoiła, minęło trochę czasu, bo była bardzo wstrząśnięta tym późnym telefonem. Ten incydent zgłosili na policję. Jak się okazało, jest dużo tego przypadku zgłoszeń. 3 dni później miało miejsce podobne wydarzenie. Inna starsza osoba również otrzymała telefon późnym wieczorem. Gdy podniosła słuchawkę, usłyszała kobietę, która udawała szlochanie i mówiła, że stała się straszna rzecz, że na przejściu dla pieszych potrącili ciężarną kobietę. W tym przypadku imiona osób z rodziny nie były jej znane. Starsza osoba, która odebrała telefon, przerwała tą rozmowę i się rozłączyła. Bądźmy ostrożni i nie dajmy się wciągnąć w takie oszustwa, na które też nie ma określonej pory czasu. Taki telefon możemy otrzymać w nocy. Tacy ludzie próbują od starszych ludzi wyciągnąć pieniądze, mając z tego, jak widać, w cudzysłowiu, zabawę. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.